Cześć! Dziś zobaczymy 5 bitew, które zmieniły bieg historii. Strategia, zaskoczenie i zwroty akcji, każda z nich miała ogromne konsekwencje. Zaczynajmy! Pierwsza z nich to bitwa pod Maratonem, która miała miejsce w 490 roku przed naszą erą w starożytnej Grecji. Persowie, pod wodzą króla Dariusza I, wysłali armię liczącą około 25 tysięcy żołnierzy, by podbić Grecję. Grecy, zaledwie 10 tysięcy wojowników, musieli stawić im czoła. Choć Persowie mieli przewagę liczebną, Grecy zastosowali sprytną taktykę, atakując w momencie, gdy Persowie byli najmniej przygotowani. Czy wiesz, że po zwycięstwie jeden z greckich posłańców, Filepidis, przebiegł 42 km, by ogłosić wieść o zwycięstwie w maratonie? I tak właśnie powstała tradycja biegu maratońskiego, który dziś znamy. Zwycięstwo pod Maratonem zatrzymało ekspansję Persów w Europie, a także pokazało, że w starożytności kluczowa była nie liczba, ale strategia i morale żołnierzy. To wydarzenie na stałe zmieniło oblicze historii wojskowości w Europie. Druga bitwa, o której chcemy opowiedzieć, to bitwa pod Hastings, która miała miejsce 14 października roku 1066 roku. Była to kluczowa bitwa, która miała olbrzymie konsekwencje dla całej średniowiecznej Anglii. Po śmierci króla Edwarda Wyznawcy do tronu rościły sobie prawa trzy osoby, ale to Wilhelm I, książę Normandii, postanowił stawić opór i zdobyć Anglię dla siebie. Bitwa była wynikiem inwazji Wilhelma, który miał zdecydowaną przewagę pod względem strategii. Anglosaskie wojska, pod wodzą Harolda Godwinsona, nie miały takiego doświadczenia. Decydujący okazał się moment, w którym łucznicy normandzcy zaczęli strzelać w stronę wojsk Harolda, a kiedy ten upadł, cała armia została pokonana. Zwycięstwo Wilhelma nie tylko oznaczało koniec anglosaskiej dynastii, ale także wprowadziło elementy kultury normandzkiej do Anglii, które miały olbrzymi wpływ na późniejsze dzieje tego kraju. Zwycięstwo Wilhelma zmieniło mapę Europy na długie wieki. Po tej bitwie zaczęła się w Anglii nowa era, w której normanizm zdominował angielską arystokrację, a także miało to ogromne konsekwencje społeczne i polityczne dla całej wyspy. Bitwa pod Waterloo to wydarzenie, które na stałe wpisało się w historię. Napoleon Bonaparte, wielki wojskowy geniusz, który zdominował Europę, zmierzył się z armią koalicji Brytyjczyków, Prusaków i Holendrów. Bitwa miała miejsce 18 czerwca 1815 roku i zakończyła ostateczny upadek Napoleona. Po wcześniejszych niepowodzeniach Napoleon zebrał armię i próbował odzyskać kontrolę nad Europą. Jednak koalicja, pod wodzą księcia Wellingtona, zdołała przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Decydującą rolę w bitwie odegrała interwencja armii pruskiej pod wodzą Gebharda Leberechta von Bluchera, która dotarła na pole bitwy w kluczowym momencie. Napoleon, po klęsce pod Waterloo, został zesłany na wyspę Świętej Heleny, gdzie spędził resztę swojego życia. Bitwa ta zmieniła układ sił w Europie na całe stulecia.
Bitwa o Stalingrad była jednym z najbardziej brutalnych starć II wojny światowej, trwających od sierpnia 1942 roku do lutego 1943 roku. Walka toczyła się o kluczowe miasto w zachodniej części ZSRR, które miało strategiczne znaczenie na froncie wschodnim. Przemiany militarnego krajobrazu i twardy opór obrońców miasta miały ogromny wpływ na dalszy rozwój konfliktu. To starcie było symbolem wielkiej wytrwałości i determinacji. Początkowo przeciwnicy byli pewni swojego sukcesu, ale ostatecznie zostali otoczeni przez siły obrońców. Bitwa ta miała ogromne znaczenie i była momentem zwrotnym w walce na wschodnim froncie, zmieniając bieg wydarzeń wojennych. Podczas bitwy wzięły także udział oddziały kobiece, co było nowością na polu bitwy. Ich zaangażowanie w walki było istotnym elementem w tamtym czasie i stanowiło ważny wkład w wysiłek wojenny. Bitwa o Midway to jedno z najważniejszych starć II wojny światowej, które miało miejsce na Pacyfiku w czerwcu 1942 roku. Po wcześniejszych sukcesach Japonii na Pacyfiku, Amerykanie postanowili zadać im decydujący cios. Z pomocą wywiadu Amerykanie byli w stanie przewidzieć ruchy Japończyków, co dało im przewagę. Podczas bitwy Amerykanie zniszczyli 4 japońskie lotniskowce, a ich flota została znacznie osłabiona. Była to kluczowa bitwa, która zmieniła układ sił na Pacyfiku, umożliwiając Amerykanom przejęcie inicjatywy w tej części wojny. Zwycięstwo w bitwie o Midway było możliwe dzięki złamaniu japońskich kodów wojskowych przez amerykański wywiad, co pozwoliło na skuteczne przygotowanie się do bitwy. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw like i subskrybuj, by nie przegapić kolejnych ciekawostek. Do zobaczenia!